Cześć! Witam na kanale Ditecz i zapraszam na nową serię e, Mój odpowiednik ulubieńców. E, Zaprezentuję tutaj e, fajne rzeczy, które rzeczy czy, czy momenty, które mnie inspirowały, które polubiłam w ostatnim miesiącu. Zapraszam do oglądania. To już były wszystkie fajne rzeczy, które chciałam Wam pokazać w tym miesiącu. Zapraszam do subskrypcji, jeśli Wam się podobało, to kciuki w górę. Zapraszam również na mojego Facebooka, który jak na razie nie za bardzo żyje, a chcę Was tam zaprosić, aby móc się lepiej z Wami komunikować, ponieważ tam możemy, mogę zadawać Wam pytania, Wy mnie i, i możemy toczyć rozmowy. Także zapraszam, wszystkie linki na dole w opisie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!